A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy 16.
Przyspieszoną jakąś tą koleżankę, która jest bardzo chętna do zabicia mnie. Właśnie. Czy tutaj nie ma gościa od kurczę tych wszczepów gdzieś?
Chcesz pogadać wczoraj?
Musimy zobaczyć. Gdzie tu jest jakiś gościu od... Kurna, nie zobaczę nawet. Ta mapa jest debilna, kurde.
Czegoś nie ma tam słowa.
Żadnych znaczników tu nie ma. Okej. Dobra. 40% off, 15% off. 70%.
Orkiadi!
Nie wiem, co to jest.
Czysta przyjemność od Olfis.
Dobra.
Pokrywa 330% dziennego zapotrzebowania na witaminy.
No to po co mi takie coś? To za dużo jest, dobra. Tutaj oni są do bicia. Byśmy chcieli potrenować, ale nam nie o to chodzi.
Hej, Vi! Zaraz zaczynamy! Jak tego musisz do kibla, to teraz, bo potem to już nie będziemy przerywać.
Dobra, Wilson, zaczynamy.
Ach, dzięki za troskę. Możemy zaczynać.
No nie możemy, bo musisz wejść na strzelnicę. No, ustaw się, raz, raz.
Dobra, weźmy sobie tą amunicję i wchodzimy. Czekaj, czym by tu poszczelać? To wszyscy macie? Wszyscy macie, dobra, powalam wam tą amunicję. Nie, wy nie potrzebujecie, ja potrzebuję. Ja często korzystam. Dobra.
No okej.
Okidoki.
Ilu was przyszło? Tylko 6.
O, jeszcze tu.
Słabo. No, trudno się mówi. <clears throat> Zasady są proste, tak? Strzela się do celu. Obojętnie jakiego. Można walić do tarczy na torze sąsiada. Kto ich trafi najwięcej, ten wygrywa. Tarcz, znaczy nie sąsiadów. No i tylko broń małokalibrowa. Nie wyciągać mi
Małokalibrówka, czyli nasz ten...
tu karabinów szturmowych ani rakiet ziemia-powietrze. Jasne? Nagroda główna to pistolet. Ale taki, no, cudo. Cudo, kurwa, mówię.
No dobra, kończę, bo się wzruszę. Gotowi?
Ciągnij
3, 2. Ej, co to kurwa? Gdzie mi z tą dubeltówką? Mówiłem, tylko broń małokalibrowa!
Zapomniałem pistoletu, został w drugiej kurtce.
Dlatego właśnie broń trzyma się w kaburze! Kaburze! Wypierdalaj mi stąd, ale już!
Ej, kurwa, koleś, wrzuć na luz! Idę, no, idę.
<laughs> Różowa dubeltowa.
Perły przed wieprze, kurwa. Dobra. 3, 2, 1!
Okej.
Do celu, Wi! Do celu! Nie po ścianach!
Okay. Strzelam do celu, o chuj ci chodzi tu. Lamusie.
Ładnie, Rudy! Dajesz, dajesz, dajesz!
Dobra.
Połowa już za wami. Wi! Ogarnij się, kurwa!
Jak połowa? O czym ty mówisz? Przecież ja...
Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś?
Ile ma się na to czasu do chilla pana?
Jeszcze 15 sekund. Ostatnia szansa, Wi!
O czym ty pieprzysz, chłopie? Przecież ja... Czekaj, może mam tak walić?
Zapach prochu i gorącego ołowiu. Stop! Stop wszyscy! Koniec! Pierwsze miejsce Rudy.
Nie, kurwa, ja wygram, czekajcie. Muszę inny pistolet kupić. Bo ten bezużyteczny jest na takie coś. Coś najlepiej szybkostrzelnego. Te cele się kurwa tak szybko chowają, a ja mam do tego pistolet. Nie, ja... Czekaj. Co to za pistolet jest w ogóle? Dobra, gdzie tu jakiś... No jak zwykle nie ma tu gdzie kupić. Nie wiem, co to kurwa? Co oni sobie wymyślili, że jak ja mam niby poszukać tych wszystkich vendorów i innych takich? Ja mam pół miasta chodzić, żeby kurwa vendora znaleźć. Dobra, nie ma co. Musimy polecieć sobie normalnie po ten.
W mieście nienasyconych namiętności. Watson Horror. Nowe odcinki w każdą środę o 10 wieczorem. Tylko na WLS.
I dreszcze przecież.
Znudzony? Zmęczony? Brakuje ci sił? Spróbuj jednego z 16 nowych smaków Chromanticore i
80 giga, no dobra.
Freshly developed new tastes and let your tongue.
Gdzieś tu był ten vendor od pistoletu. Z tego co pamiętam.
Oye, despacio!
Tu zaraz się... Nie, to tamten, to tam gdzie my... Ajajaj. Ja pierniczę.
Z tego chuja to jednak strasznie.
No dupsko trochę, nie mogę kupić broni. Bo on tutaj jest do kupienia broni.
Wcisnęli mu do ust knebel i grozili, że go zabiją.
Nie, widzowie. Hej, znowu szuka, dobra. Widzimy się za chwilę, jak ogarnę broń. To do za chwilę. No widzowie, w międzyczasie ogarnąłem, że tutaj są filtry. I te filtry pomagają nam właśnie, kurczę, w tym, czego potrzebowaliśmy, czyli w normalnym, formalnym znajdowaniu takich debilnych punktów jak tutaj, który... A, jak się tam dostać? Dobra, coś tam wytyczyło mi jakąś drogę. O. Okej. Dobra, dobra, wiemy gdzie już jesteśmy. U naszego kolegi. Dobra. Nad wymianą chcę sens swój wygląd, dobra. Wszczepy. Zobaczmy, co tu możemy mieć. Interesują mnie nogi. Co tu możemy... Aby później skoczyć, dobra. Znajdujesz się... Podwójny skok. Nie wiem, co jest lepsze. Podwójny skok czy wyższy skok? No to jest pytanie. Chyba wyższy skok. Albo nie, bo to będzie upierdliwe. Ja jestem przyzwyczajony z gier do podwójnego. O, dostałem osiągnięcie. Pełna konwersja. Fajnie. Co my tu mamy? Wyrzutnie rakiet. Ja cię chycam. Umożliwia strzelanie pociskami zadającymi różne rodzaje obrażeń. Dobra. To sobie wymienimy za te. Za modliszkę. Dobra. Tu jeszcze szkielet. Nic nie możemy. Dobra, stąd. Co to daje? Pozwala o używaniu modułów. Dobra, to jest takie średnie. Pozwala na użycie modułów inteligentnych do prowadzenia broni. Dobra. Czyli takie śmieciowe trochę. Do tego nie mamy poziomów. Dobrze, a tutaj coś nowego? Spowalnia, dobra, zwiększa czas na włamywanie się. A tutaj co nowego? Po rozładowaniu w pełni broni strzelam, trafi przeciwnika, przywraca 3% zdrowia. Takie średnie. Raczej by się nie opłacało nam. To co mamy jest lepsze. I tutaj coś nowego. Wraca jeden punkt pamięci po pokonaniu przeciwnika. No to z braku laku weźmy. I tutaj jakieś nowe karty pamięci.
6 pojemności, 9 pojemności, 8 pojemności. No już chyba lepszych nie dostaniemy. No. Na razie tyle. I lecimy teraz do gościa od broni, szukać jakąś szybkostrzelną broń. Gdzie znajdziemy jakiegoś handlarza bronią? Oto jest pytanie. Otóż tu, bardzo daleko. Tylko na początku byśmy musieli przenieść się w miejsce, gdzie możemy się teleportować, a to jest tu. Dobra. To widzimy się, widzowie, na miejscu. No dobra, dobrze, widzowie, jesteśmy z powrotem. Co my tu mamy? Tematy możemy sobie też pokupować, a co? To jest broń tego samego typu, co my mamy. Czy to jest szybkostrzelne? Obrażenia na sekundę 5,36. No to tak. Na sekundę dobra, czyli to by było lepsze w sumie. Tą amunicję kupimy fulla. Tutaj kupimy fulla, tutaj. Dobra, tego już mam maksa, tutaj mamy to. Dobra, tyle kupiliśmy. Interesowałaby mnie pewnie ta broń. Największe obrażenie na sekundę ma. Dobra, kupmy. Dobra, i tyle w temacie. Chwilę zobaczymy, jak strzela. Czyli tak o, wyposażmy sobie. Klik i od razu jakiś celowniczek sobie dodamy. No dodajmy tłumik, a co? O, dobra, dobre jest, dobre jest. Dobra. To polećmy teraz do tego punktu. To widzimy się za chwilę, widzowie. No dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Teraz tą misję z palcem w dupie zrobimy. Iż ponieważ mamy szybkostrzelną broń. I to będzie raz, dwa. Kilka magazynków wywalonych i tyle. Okej.
Hej, Vi! Zaraz zaczynamy!
Dobra.
Jak tego musisz do kibla, to teraz, bo potem to już nie będziemy przerywać.
Jedyne, co bym mógł zwiększyć, to powiększony magazynek, ale raczej tego nie dam rady.
Dzięki za troskę. Możemy
Właśnie. Dobra, to zobaczę sobie po odcinku.
zaczynać.
No nie możemy, bo musisz wejść na strzelnicę. No, ustaw się, raz, raz.
No, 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 otwieraj, otwieraj mi. Dobra. Amunicja do pistoletu przyda się na pewno. Tutaj wystrzelamy trochę jej. Dlatego tu po to jest.
Okidoki. Dobra, i tu pistolecik. W sumie stąd byśmy mogli wziąć tamten pistolet. Docelowy w sumie. Ale po co, jak mamy taki?
No okej. Ilu was przyszło? Tylko 6. Słabo. No, trudno się mówi. <clears throat> Zasady są proste, tak? Strzela się do celu. Obojętnie jakiego. Można walić do tarczy na torze sąsiada. Kto ich trafi najwięcej, ten wygrywa. Tarcz, znaczy nie sąsiadów. No i tylko broń małokalibrowa.
Dobra, przewińmy już to.
Nagroda... Gotowe! 3, 2... Ej, co to kurwa? Gdzie...
Dobra.
Dlatego...
Pomińmy ich.
Ej, perły przed...
Dobra, i lecimy.
Dobra. 3, 2, 1! Ładnie, Vi, ładnie!
Dobra. Reload.
Ładnie, Rudy! Dajesz, dajesz, dajesz!
Okej. Reload.
Połowa już za wami. Vi, dajesz czadu!
Reload.
Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś?
Reload.
Jeszcze 15 sekund, ładnie! Vi, nie spierdol tego!
Mamy już. Z palcem w dupie już wygraliśmy.
Zapach prochu i gorącego ołowiu. Stop! Stop wszyscy! Koniec!
Lam.
Pierwsze miejsce Vi, drugie Rudy. Reszta jest kurwa do niczego. Zejdźcie mi z oczu, patałachy!
<laughs> Dawaj wyspłuwa.
Dzięki, Wilson. Faktycznie cudo.
Co?
Dobra.
Ej, w porządku? Coś nie tak?
Wszystko kurwa nie tak. Chuja dał ten konkurs, wiesz? Nic nie sprzedałem. Nic.
Może trzeba było nie wyzywać.